Don't fight the fire. Too much, too fast, will burn us out. We walk the wire, love. Don't make me read your mind.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Straszyli nas zimą i zima przyszła. Faktycznie przyszła do nas z powrotem i ja jestem po prostu wściekła, bo ja mam od dzisiaj, słuchajcie, tydzień urlopu i ja chciałam posiać w ogrodzie, porobić te moje grządki, ogarnąć to moje życie, a tutaj śnieg. Naprawdę, no. Wszechświat se robi jaja. Wszechświat se z nas robi jaja jak nic. No, a ja wracam z pracy, słuchajcie, i serio, mam balerinki na nogach. Tak, bo wczoraj było w sumie w miarę ciepło, a później sobie myślę, dobra, nie będę sobie zakładać innych butów, a tych brać na przebranie. Nie chce mi się, to szybko przebiegnę w tych balerinkach, ale no teraz jest mi strasznie zimno w nogi, nie? Także wiosno, przychodź już, bo mamy dosyć. Mamy dosyć tej zimy. I ja w ogóle się obawiam o te moje warzywa w tej szklarni, bo ja tam przecież i te ogórki przeniosłam, i ten arbuz. I wiecie, tak to było gorąco, a teraz dzisiaj jest minus 2,5 stopnia, no to nie są śmiechy żadne, w ogóle żarty. Także nie wiem. Mam nadzieję, że nic się tym moim warzywkom nie stanie, no a jak się stanie, no to trudno, no Boże Święty. Też nic na to nie poradzimy. O, i jeszcze nawet z solą jeżdżą. Oho, fest, z solą i z piaskiem. <laughs> Jeszcze im trochę zostało z zimy, bo w zimie nie wykorzystali, to teraz wykorzystują.
Przed chwilą zniszczona głowa. To oni powinni zapłacić za wszystkie wizyty u psychologa.
No i dobra, kochani, ja już dopiero wstałam, jest zaraz za 10 trzecia, ale ja wstałam o 12. Chwilę leżałam jeszcze tak, wiecie, w łóżku, żeby się obudzić. Potem poszłam pod prysznic i chyba o 13:30 ja dopiero jadłam śniadanie. Na śniadanie oczywiście co? Mój serek wiejski. I co? O, oni ciągle coś ode mnie chcą. <laughs> Tutaj to okno mamy tego naszego McDrive'a i ciągle ktoś, jak ja mam okno uchylone, ciągle ktoś coś krzyczy. Mama, Ewa, mama, Ewa. Ciągle oni coś chcą ode mnie. No i tak, zjadłam śniadanie, jeszcze nawet kawy nie dopiłam. Odkurzyłam tutaj znowuż, bo wiecie, ja spałam dzisiaj tam u chłopaków w pokoju. I mówię, ja się przynajmniej wyśpię, oni sobie pójdą do kuchni jeść śniadanie. A ja się wyśpię, niech zamkną mi te drzwi.
I tak chyba będę teraz robić cały czas, że będę właśnie spała tam u Jasia w łóżku, bo przynajmniej się wyśpię po takiej nocce, nie? A tak jak ja tu śpię w kuchni, to oni tu chodzą, robią śniadanie, hałasują. Wtedy pies na mnie wyskoczy. Dzisiaj on w sumie <laughs> też na mnie wyskoczył, jak ja spałam. I on sprawdzał, ja czułam, że on po mnie łazi, że on sprawdzał, czy ja oddycham. Tak mi się śmiać chciało. I ja tylko czułam przez sen, że on na mnie wylazł, przeszedł po mnie, powąchał i <laughs> poszedł dalej. No to jaka śmiać mi się chciało z tego małego głupka. Dobra, dzisiaj robię, słuchajcie, te devolaje. Trzymajcie za mnie kciuki, żeby to mi wyszło. Sypię właśnie ryż. Obiad będzie późno, ale my codziennie mamy późno obiad. Chłopaki teraz jechali sobie do sklepu po słodyczki, a ja poprosiłam ich, żeby mi kupili koperek, bo ja potrzebuję koperek do tego masła właśnie. Do devolajów masło mamy. Tutaj mamy ryż. Zaleję go wodą. Niby się zalewa zimną wodą. Mi kiedyś mama kazała wrzucać do ciepłej wody. Ja już w końcu sama nie wiem, jak ten ryż gotować. Ale wyczytałam na internetach, że zimną wodą się zalewa. Więc tak zrobimy. I nie gotuję go w tych woreczkach, tylko właśnie wyjęłam go z tych woreczków, żeby był taki, wiecie, fajny. W tym moim garnku nieprzypalającym. Jeszcze chyba ryżu nie gotowałam w nim. Nie, raz chyba robiłam w nim coś tam z ryżem. Aha, to były te gołąbki bez zawijania. Ja dzisiaj jeszcze jestem taka śpiąca trochę. No, tak to jest. Ale pocieszam się tą myślą, że ja mam teraz tydzień wolnego, to wiecie, przez ten tydzień sobie wszystko ogarnę, to dzisiaj na spokojnie mogę sobie robić obiad. Nie chce mi się nawet iść na dwór. Słońce niby świeci, ale jest zimno. Ten śnieg się stopił. Ten śnieg, co był, to się potopił. I na razie jest słoneczko, ale zobaczymy w nocy, pewnie znowu będzie na minusie. Mój duży gaz ostatnio mi się zalał. I on znowu się nie odpala, nie? Ja nie wiem, co tu jest grane. O, on w ogóle nie. A tak go chwaliłam, że mogłam, kurde, gotować na tym dużym gazie i dupa i znowu się zepsuło. No, ja oczywiście co, z rana musiałam tu trochę ogarnąć, zmywarkę nastawić, wiecie. Posprzątać, pościerać.
Bo chłopcy po śniadaniu tylko wszystko wrzucili do zlewu, nawet nie do zmywarki i poszli sobie na dwór. Ale dobrze. Niech siedzą na dworze, niż by mieli w telefonach siedzieć i grać albo w jakimś internetowym świecie. Lepiej niech sobie chodzą na dwór, coś robią. Dobra. Ryż wstawiony. Ja się zabiorę za biały sos. Biały sos powinno się robić na rosole. Ja muszę sobie przynieść mój zeszyt, bo ja mam w zeszycie przepis na biały sos i ten biały sos zawsze mi wychodził super. Jeszcze opróżnię zmywarkę. Opróżnię zmywarkę. Ale ciepłe te talerze jeszcze. Ostatnio mi jeden talerz spadł. Czekajcie, ten z tej zastawy, nie? Kurczę, byłam taka zła. Stłukł się na biedny mak. Ale to moja wina, bo ja miałam... Co to było? Aha, ja miałam pełną zmywarkę. Ja go tutaj tak na brzegu położyłam na szmatce, żeby on wysechł i go zahaczyłam i spadł mi. I czy on sam się zesunął jakoś tak? Albo on sam się zesunął, no ale taki peszek był. Więc ja zaraz zrobię biały sos. Przyniosę sobie ten mój przepis. Także pewnie za 2 godzinki mi zajmie robienie tego obiadu. No. Zmywarka nie była pełna nastawiona, ale już nie miałam talerzy, a nie chciało mi się myć. Mówię, dobra, nastawię ją. Bo od wczoraj od obiadu talerze i dzisiaj od śniadania, no i już nie mamy wtedy talerzy, mimo że mamy jeszcze jedne tam takie, które mogłabym wyjąć, ale już nie chce mi się wyciągać kolejnej tej zastawy. No, poszłabym, kurczę, może pójdę na chwilę na dwór, ale jak pójdę na dwór, to który ja ten obiad zrobię, nie? To też tak trochę bez sensu. Może wieczorem się przejdziemy chwilę. Jakoś tak, wiecie. Ja lubię, jak jest ciepełko, jak jest słoneczko też lubię, ale jak jest ciepełko, już było tak pięknie, już było tak ciepło. A tak się schrzaniła ta pogoda, że to się aż odechciewa, serio. Gdzie ja mam?
No i Bartek się ze mnie śmieje, słuchajcie. On się ze mnie śmiał dzisiaj, że ja wstałam, zjadłam śniadanie i co? I wzięłam odkurzacz. I on mówi, przecież tu wcale nie jest brudno. Tu nie jest tak brudno, żebyś ty musiała dzisiaj odkurzać. A ja po prostu widzę, nie? Ja nie wiem. Ja widzę pełno kłaków na kanapie, bo Bary leżał całą noc z nim na kanapie, no to widzę te kłaki. Widzę, że Bary był wpuszczany i nie miał wyczyszczony nóg, bo jest pełno piachu na tej kanapie, nie? A jak ja mu wycieram nogi, no to tego piachu nie ma. Więc ja doskonale, ja jestem takim obserwatorem, który wszystko widzi. Jak kiedyś mój sąsiad, ja mam takiego sąsiada, co on, słuchajcie, wie po śladach Dobra, koniec trzasków. On wie po śladach samochodu, po śladach opon, kto był, nie? Kto przyjechał. On zna. Kiedyś jak on tu do nas przychodził, teraz już nie przychodzi na szczęście, ale kiedyś jak do nas tutaj przychodził, to wiedział, kto był po prostu u nas. Czy to był listonosz, czy kto to był, czy to był ktoś z naszych domowników. On wszystkie ślady opon znał. Więc no, a ja podobnie jak on po śladach widzę, nie? Widzę, że piacho, Bary nie miał czyszczone nóg. No. A on się ze mnie śmieje, że ja ciągle sprzątam, że mam manię sprzątania. No ja po prostu lubię, jak jest czysto. To jest różnica, nie? Nie wiem. Jest niedziela, chcę, żeby było, wiecie, schludnie, że jak usiądę do tego stołu, to nie muszę patrzeć, że wszędzie jest pełno kłaków, nie? O to chodzi. A faceci może tego nie rozumieją. Dla nich, wiecie, dla nich jest czysto. Dla nich może brudno będzie, nie wiem, kiedy już wszystko będzie się kleiło, nie? A ja po prostu mam tak, że no nie, lubię po prostu w czystym przebywać. Dobra. Dobra, słuchajcie, ryż już ugotowałam. Biały sos już się... Czekajcie, czy ja to wyłączyłam? Nie, jeszcze na małym gazie. Ryż już ugotowałam, przy okazji byłam w piwnicy i przyniosłam jeszcze bigos. Jeszcze znalazłam słoik kiełbasy i z tej kiełbasy mięsnej i kiełbasy krwawej, a bigos ma... <laughs> Boże. A Ryż mam tutaj, o tak, Ewa, tu chłopcy jedli babeczkę, bo Bartek wczoraj przywiózł babeczkę od mamy, a nie sprzątnęli po sobie. I tak, ten sos niech mi się dogotuje. Ryż dojdzie, ja go zawinęłam w ręcznik, bo tak kiedyś moja mama robiła, tylko moja mama jeszcze to owijała najpierw w gazety, potem w ręcznik, a potem wkładała to pod... Boże, pod co? Pod pierzynę. A ja to tutaj teraz na małym gazie podgrzeję, dobra, to się robi. I teraz najtrudniejsza rzecz, czyli te devolaje, słuchajcie. Na biały sos ja mam w ogóle tutaj taki przepis w moim takim bardzo, bardzo starym zeszycie. Patrzcie mój przepis. 3 łyżki mąki, trochę margaryny, jak to się roztopi, zlać wcześniej przygotowany rosół, doprawić solą, cukrem, kwaskiem cytrynowym, dodać żółtka, następnie śmietanę, agrest i rodzynki. Całość zagotować. No, żadnych proporcji tutaj nie ma. To jest taki mój stary zeszyt, w ogóle pierwszy z moich zeszytów. Ale tu mam takie chyba najbardziej znane. Oto sernik mojej sąsiadki. Moja sąsiadka ma na imię Halina i bardzo dobrze robiła ciasta i zawsze do niej chodziłam i sobie spisywałam. Ona mi dyktowała, co tam robi, albo jak robiła to ciasto, to ja sobie brałam kartkę i pisałam. Bo wiecie, moja mama w domu nie robiła takich rzeczy. Ciast to już w ogóle u nas w domu nigdy nie było, zawsze tylko obiady. I takie rzeczy właśnie, ciasta, gofry, takie różne. Sami się uczyliśmy. Biały sos to mam też przepis właśnie od tej mojej sąsiadki. Bo jak byliśmy dziećmi, to tam często do nich chodziliśmy. No a ten mój biały sos, on jest taki bardziej żółty, bo dodałam cały słoik agrestu i ten mój agrest jest taki bardzo dojrzały, on już jest prawie taki czerwony. No i to tak, wiecie, zafarbowałam. Dobra. Sposób na te kotleciki jest taki, żeby ułożyć mięso na woreczku. To ja wam zaraz to pokażę, jak to robię. Ale ja nie jestem zadowolona zbytnio z kształtu i z tego, że one są takie popękane. Wydaje mi się, że to mięso jest zbyt mokre takie. Pierwsze to w ogóle wyszedł tragiczne, te kolejne to już są takie lepsze. Dodałam sobie więcej oleju i zobaczymy, jak one wyjdą. Ja wam pokażę, jaki tam był ten przepis na tym TikToku. Postaram się tak wszystkie zrobić. Jak zrobię całą tą masę, to pewnie mi zaczną wychodzić prędzej czy później, ale nadal wydaje mi się, że to mięso jest jakieś takie...
Mięso jest takie właśnie wilgotne. Franek, weź idź, pomóż Jasiowi sprzątać i wtedy przyjdziesz, tak? Proszę cię. Nie trzaskaj drzwiami. Dobra, więc tak, formujemy sobie takie coś. Tylko ja myślę, że ja za szerokie to robię, a powinnam trochę dłuższe. Czekajcie, ja dojdę do wprawy. Prędzej czy później dojdę do wprawy i te talerze moje, one są za małe. Ja powinnam to jajko na takim płaskim talerzu chyba zrobić. A bułkę tartą tam ta pani pokazywała, że w misce, żeby zrobić i żeby to wrzucać i tak obtaczać, tak wiecie, podrzucać, nie? Ale to też tak nie do końca idzie. Podejrzewam, że trzeba dojść do wprawy. Dobra, i tu kładziemy masło i teraz bierzemy ten woreczek z dołu i to zawijamy. Kurde. Zawijamy z jednej, zawijamy z drugiej i to się połączy. I ja sobie jeszcze zrobię taki patent, że ja to tak ścisnę w tym woreczku, żeby mi się tu nic nie rozlazło. I tak się zastanawiam, czy ja za małych tych devolajów nie robię. Muszę sobie kupić... O, i tutaj te rogi też sobie ściskam, widzicie? To fajnie można w tym woreczku ścisnąć, wszystko wyrównać. I on jest super, kształtem wszystko tu jest super. Wszystko tu jest w miarę połączone. Aczkolwiek to łączenie też nie jest jeszcze takie idealne. A jak ja go wezmę w ręce, to znowuż on mi się rozjeżdża. Nie no, chyba dobrej wielkości. Jest taki jak ręka. Ja mam dużą rękę, więc jest chyba ok. Tylko właśnie, teraz jak ja go włożę do mąki, to on mi się rozjedzie. Ja nie wiem, czy jego trzeba więcej razy jakoś tak obtaczać, czy co. Ja go włożę do mąki, no to jeszcze pół biedy, bo tą mąką mogę go obsypać. O, i jak ja go chwycę, to on już jest taki, już to się rozłazi. Nie wiem dlaczego. Teraz do jajka. Jajko to w ogóle jest magia, żeby go obrócić, bo jak ja go zacznę tu obracać rękami, to ja nie wiem, jak ci ludzie to robią.
Teraz jak ja go wyciągnę, to on już ma 1000 innych kształtów. Zaczyna mi się rozłazić. I teraz go wrzucę do bułki tartej i ja go po prostu obsypię tą bułką. W ten sposób. I go wyciągnę. Żeby jak najmniej go ruszać. Ja się boję go w ogóle ruszać. Żeby on mi się nie rozpadł. No, z czasem pewnie dojdę do wprawy, nie będę się bała. Ale dzisiaj to jest pierwszy mój raz. Więc dobra, taki. Jego jeszcze powinnam dać raz do jajka. Ja już tu nawet to jajko próbuję widelcem, rękami nałożyć, żeby go nie musieć obracać, ale to też nie ma sensu, nie? O, i teraz jak ja go obrócę, wbiję w niego pazury, to już on mi się znowu rozczłapczy. Czekajcie, jeszcze raz do tej bułki. Strasznie to mięso jest takie mokre, wydaje mi się, że za mokre, ja nie wiem. Czy przez to, że ja je mroziłam, może ono trochę wody nabrało? Nie wiem, jak ja mam to... O, widzicie? I on jest taki pokiereszowany. On nie jest taki gładki, jak kupujemy w sklepie. A ja bym chciała dojść do takiej perfekcji, żeby one były właśnie takie ładne, gładkie, nie? Dobra. Mopsiczku. Tu cię odłożę na bok. Umyję ręce, a ile bułki mi schodzi z rękawiczek? No, strasznie dużo. Także ja dzisiaj jestem załamana. Myślałam, że to pójdzie mi łatwiej jakoś, że to będzie szybszy sposób robienia tych devolajów, ale no jestem lekko podłamana, ale no nie poddaję się, bo i bałagan tu w kuchni, ale zobaczymy. No i już masło wyleciało. No, dupa. Dupa, bo wyleciało z jednego masło. No, idzie krzykacz. Krzykacz numer 1. Także nie wiem, jeżeli macie jakiś fajny sposób na devolaje, no ja nie wiem. Ja muszę sobie więcej filmików obejrzeć i zobaczyć, jak to zrobić, żeby jakieś talerze inne, żeby to fajnie tak obtoczyć, że jak już to mięso uformuję, no bo teraz to formowanie mi wychodzi fajnie, ale znowuż to obtaczanie jakoś dziwacznie.
Dziwacznie mi psuje całego tego devolaja. Nie wiem. Coś tu jeszcze nie tak jest w tej mojej konstrukcji. Może z czasem dojdę do tego sama, co? Albo poszukam sobie jeszcze jakichś filmików. No i nie mam... Wkładam samo masło, bo nie mam ani pietruszki. Bartek był w sklepie, ale ani pietruszki nie było, ani koperku. A ja wcześniej nie kupiłam, bo zapomniałam całkiem o tym, że to musi być. No i dobra, robię kolejnego. Robię go w ten sam sposób, zgniatam go w tej folii sobie, ugniatam go sobie tak. Roluję z każdej strony, żeby on był ładny. Tam też wyczytałam, że można sobie ręce olejem, żeby to się wszystko ładnie kleiło. No to ja już tu nawet oleju trochę dałam na ten woreczek, żeby to fajnie trzymało. Ale to nadal się trochę rozłazi.
Disconnected.
Nie wiem, czy wy mnie słyszycie. Dzisiaj mi coś trochę gardło boli nawet. Nie wiem, kurde. Jak to zrobić, żeby to się nie rozłaziło? Napiszcie mi wasze sposoby na devolaje. Albo jakiś fajny przepis, z którego... O! I patrzcie.
Connected.
Patrzcie na to. Jest niby zrobione, ale jak ja to chwycę, to to się tutaj rozłazi. O! Nie? Rozłazi się Mendoza. Ja mam to mocniej ścisnąć. Ścisnąć to tak na chama. Może mocniej to pościskam w rękach. Sobie taką łódeczkę. Nie wiem, kurde. W sumie one są zawsze w kształcie takiej łódeczki. Może w ten sposób więcej kulania w rękach. Tą bardziej okrągłą tą kulkę. Może takiej devolaj. Zobaczymy. Ja do tego dojdę. Prędzej czy później, jak ja się czegoś uprę, to się tego nauczę. Pozgniatam to w tych rękach, może wtedy. Muszę sobie jajko jeszcze wbić. I muszę jakieś inne talerze, większe talerze bym do tego potrzebowała. Albo po prostu właśnie mniejszy ten devolaj. Cicho. Może to jest pomysł, żeby to w rękach tak robić. Sobie to uformować na tej folii, a potem i tak rękami dogniatać. Ej. Może właśnie odkryłam <laughs> sposób na devolaja. Teraz nie mam jajka. No!
Dobra, pierwszego. To nie jest pierwszy. Pierwszy wyszedł okropny, ale z tego wyleciało masło. Chyba trochę. A te dwa jeszcze są do dopieczenia. Nie jest źle, co? Do ideału wiele brakuje, ale pamiętajcie, że ja kucharzem nie jestem, ani kucharką żadną. I że ja się wszystkiego naprawdę uczę sama. Bo chcę. Bo lubię, jak mi coś wychodzi, jak się czegoś nauczę. To mam satysfakcję, że coś mi wychodzi i że sama do tego doszłam. I wiecie, z czasem jakbym się nauczyła, to to na pewno i tak taniej wyjdzie niż kupować te devolaje, nie? Tam chyba 6 sztuk devolaja, 18 zł. Jak nie więcej. Kurde, nie pamiętam. Ej, będę musiała zobaczyć, sobie to przeliczyć i przeliczę sobie to na to mięso. Jak będę teraz następnym razem. Dobra, jajo mam. No i właśnie, i teraz znowu w tym jaju ja muszę to w tych rękach wszystko robić. Tym jajem to w rękach obtaczać, żeby to tego kształtu mojego nie straciło. Może tak to się robi, ej, ale no wtedy cała kuchnia wyciapciana. Mąka. Może to jest jakiś sposób, żeby wszystkim wyciapciać i obkręcić i dalej poprawiać, nie? Teraz znowu jajo. Źle to zrobiłam, bo najpierw miałam w mąkę wsadzić, ale oczywiście mi się chrzani. Teraz jajo. Dobra. Teraz bułka tarta. Czekajcie, może to będzie ten pierwszy devolaj, który wyjdzie. Może to jest ta wiekopomna chwila, pamiętna. Dobra. Devolajku. No i ta stara bułka tarta, która jest taka już zgrudkowana, ta też się przyczepia. To też tu coś jest nie tak. Patrzcie, moja ręka, a tu... Jezus. Devolaj. I ty znowu tu idziesz.
No nie.
No.
Coś ci pokażę, ale tylko nie bierz tego do siebie, dobra?
Nie pokazuj mi to.
Jo, proszę.
Nie.
Czytaj.
<laughs> No nie.
Ty jesteś głupi, wiesz? Ty jesteś głupi.
No wiem, ale twój nie?
Patrz, prawie mi wyszedł idealny. Mam chyba swój sposób na to.
Na ten sposób ja.
Mhm, zobacz. Prawie idealny.
Ale smaku dobry.
Aha! To był Franka, nie jedz mu.
Ona musi sprzątnąć. Tak, a sprzątnąć daje moc.
Ja już chyba wiem, jak to się robi, że to trzeba tak w rękach bardzo długo obtaczać, że to się połączy całe mięso, nie?
No.
I wtedy w rękach.
Wyjedziesz tylko.
Co?
Tak, wyjedziesz tylko, to też robi.
Tak, no. Bo to mi się tu rozjeżdżało, nie? Że długo w rękach to trzeba. No to tak jak masz mielone, im dłużej w rękach robisz, to też się lepiej połączy.
No.
Jeszcze żeby ktoś koperek kupił, to by było w ogóle dobre.
Nie było, kochanie.
Nie.
Naprawdę.
Ale wczoraj mogłeś chociaż pomyśleć, że ja będę dzisiaj devolaje robić.
No, bo ja widziałem, że to będzie dzisiaj ja kurwa devolaj. No proszę cię, ej.
Normalnie. No ty powinieneś takie rzeczy wiedzieć zawsze. Co ty znowu obzerasz?